Witam Państwa serdecznie. Akademia Kulinarna Marcina Budynka na potrzeby wieprzopedia kropka p l przedstawi się Państwu rozbiór półtuszy wieprzowej. Moim gościem i Państwa gościem jest Pan Wojciech Jaworowski, specjalista, masaż, e, rzeźnik, wędliniarz, wszystko związane z wieprzowiną i nie tylko. Pan Wojciech wie najlepiej. Dlatego postaram się też jego wiedzę i moją wiedzę przekazać Państwu. Od czego zaczynamy przy e, półtuszy wieprzowej? Oczywiście od sprawdzenia, czy półtusza takowa posiada dwa stemple. Pierwszy stempel wypalony, wytatuowany, wytatuowany na skórze.
Wytatuowany może.
Składa się z dwóch rzędów sześciocyfrowych i znaczka P L. Co oznaczają te
P, P L no to jest Polska, wiadomo, nie?
cyfry? Wiadomo, Polska,
Następne cyferki sześciocyfrowe to jest skąd ona pochodzi, ta półtusza, czyli tak, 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 po kolei.
czyli producent, gospodarz,
A następne to można powiedzieć w skrócie jako e, tak, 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 rodowód cały, skąd, tak, to był
PESEL, PESEL naszej, naszej półtuszy, czyli rodowód, rodowód jest zawarty w tych cyfrach. Następną pieczęcią jest pieczęć czerwona, yy, nabijana, stemplowana na naszej półtuszy. Yy, oznacza ona ubojnię.
ubojnie, w której została ubita e, sztuka.
Podstawowy podział yy, półtuszy. Zaczniemy może od, od tyłu, będzie wygodniej. Nogę, stópkę, racicę, jak nazwałem ten element?
Tak. E, nóżka.
Nóżka, czyli pierwszy element nóżka.
Nóżka. Tak.
Drugim elementem jest golonka, golonka tylnia. Wojciechu, czy dobrze, czy dobrze rysuję? Ona nachodzi już na szynkę, czy jeszcze nie?
Nachodzi, leciutko nachodzi.
Leciutko nachodzi na szynkę, czyli w tym miejscu mamy golonkę.
Nie za dużo, ale nachodzi leciutko. Tak, tak.
Ta część, możemy sobie delikatnie dotknąć, od pachwiny to jest szynka.
Tak, załamanie takie.
I ona idzie aż do, do samego końca naszej tuszy. Ta część jest nazwana szynką, natomiast ta część nazwana jest szynką z nogą, która zawiera trzy elementy: noga, golonka, szynka, no i z tyłu ogon.
Z nogą, tak. Ogon, ogonówka.
Ogon, ogonówka. Pachwina
Pachwina zaczyna się od końca szynki, tak, do żeberek.
do żeberek.
Do żeberek.
Pachwina zwana też również biodrówką. Następny element. Górę czy dół?
Dół może. Może dół tak będzie, będzie łatwiej.
Czyli od łopatki
Tak. Od łopatki
do końca, do biodrówki.
do biodrówki. O.
Tutaj już nam chodzi nam boczek z żebrami, w którym dokładnie, tu mamy, mamy same żebra, tutaj, tak? Tu mamy podstawowa część żeber, najgrubsze, najbardziej mięsiste.
Żeberka właściwe.
Tak.
Ta część żeberek
To są żeberka mostkowe, one podchodzą aż pod łopatkę.
pod łopatkę. I zaczynamy. Żeberka mostkowe. Tak, dochodzą prawie do samego schabu. No i tutaj końcówka żeberek, czy tam żeberka z boczkiem na przykład, tak, możemy sobie już w dół.
Tak, możemy.
Ta całość to są tak zwane te żebra takie długie, ta część są te żeberka paski tak zwane, tak? Całość tworzy nam wspaniały, wspaniałą długość żeber.
Komplet, tak, żeberek.
Komplet, komplet żeber. Środkowe, mostkowe, końcówka. Dobrze, no to do, dorysowaliśmy żebra, dochodzimy teraz do schabu, tak? Tutaj schab zaczynamy.
Yy, może gdzie jest karkówka, ta będzie dla nas, dla nas łatwiej i łatwiej nam zapamiętać, czyli
No to jedźmy od, jedźmy od dołu.
albo, albo jedźmy, jedźmy do dobrze.
Czyli mamy stópki, racice, szybko biegi, jak zwał, tak zwał.
Podobnie, podobnie jak w tylnej części, tak samo w przedniej.
Dokładnie. Następnie przednia golonka, przednia golonka.
Tak.
No i całość to jest łopatka.
Piękna łopatka, tak, połączona z karkówką u góry.
Dokładnie tak. I co tam? Podgardle. No, od tego miejsca podgardle. Nachodzące na policzek, coraz bardziej modne.
Tak.
No, może nie będziemy rysowali tego policzka, ale w tym jest, jest policzek, jest policzek.
Ale jest, ale jest. <laughs>
Głowizna, zwana głową. No i tu już wchodzi nam karkówka.
Tak, wchodzi piękna karkówka. Ona zachodzi w kierunku schabu.
Odtąd możemy już wycinać.
Tak.
Pod łopatką oczywiście, do tego miejsca.
O tak. Schab możemy wyciąć bez słoniny lub ze słoniną. Tutaj możemy wyodrębnić.
To jest właśnie ta, to jest ta warstwa tłuszczu, która daje smak mięsu.
Mhm. Tak, nas, nas.
Robiąc na przykład kotlet schabowy z kostką i z tą, ze skórą i z tłuszczem, wtedy mamy ten odpowiedni smak jeszcze. I teraz mój ulubiony, ulubiony element wieprzowiny, czyli schab. Zaczynam się od końca korkówki, tak? Czyli powyżej, powyżej łopatki.
Tak.
Natomiast górna część to jest słonina.
Tak.
Po całości to jest, to jest, to jest najgrubsza.
Najgrubsze, tak.
Oprócz podgardla. Natomiast tu ten element, to już jest, drodzy Państwo, to już jest nasz piękny schab. Wchodzący na biodrówkę i w tym miejscu, w tym miejscu jest polędwiczka, tak?
Tak, tak, dochodzi kolejniczkę
Dobrze. To mamy polędwiczkę wieprzową, najbardziej szlachetny element wieprzowiny. Słonina na górze. Co jest zaletą schabu, jeżeli, jeżeli wykrawamy yy, schab wieprzowy, warto wykroić na przykład na pieczeń schab z elementem skóry i słoniną. Ta właśnie słonina daje smak mięsu podczas pieczenia. Tak samo kości. Największy smaku jest w mięsie przy kości.
przy kościach. Tak.
Podział mamy zrobiony. Podsumujmy jeszcze. Noga tylna, tak. Golonka tylna, szynka, ogon, biodrówka, schodząca w dół, tak? Polędwiczka wieprzowa, cały element żeberka, żeberka środkowe, żeberka mostkowe, boczek,
Noga.
noga przednia, golonka przednia, łopatka, podgardle, głowizna, karkówka, do góry słonina i wspaniały schab.
Tak.